Ryk silników, zawrotne prędkości i ostre zakręty. iLoveRally to absolutnie nie jest przypadkowa nazwa. Ruszamy!
Bardzo rzadko bywa tak, że rajd samochodowy jest organizowany w centrum miasta. Katowice dają nam tą możliwość i ją wykorzystujemy, tym samym właśnie propagując ten sport i przede wszystkim bezpieczeństwo.
Bardzo fajna impreza, bo niestety nie ma gdzie indziej jeździć tak naprawdę. To jest jedna okazja, żeby sprawdzić się, przetestować samochód.
Ile razy wymieniałeś opony?
Dzisiaj drugi komplet. Lecą, lecą gumy, tym bardziej, że na tego typu imprezach zakładamy zawsze coś klejącego do przodu i totalnie nie klejącego na tył.
Na iLoveRally jest również miejsce dla aut typu duży Fiat.
Tak, no przede wszystkim samochody historyczne, no to jest taki mój konik, także Fiat, on jest troszeczkę nawiązuje do Fiata pucharowego z lat 80., tak zwanego Bartosia. To jest projekt, który niedawno ukończyłem, także chciałem go zademonstrować.
Wasz przejazd budził ogromne emocje i mam wrażenie czasami nawet większe niż takie przejazdy klasyczne, takie nazwijmy umownie w tym przypadku.
No zgadza się, bo drift jest bardzo widowiskowym sportem. Zamiatanie tym tyłeczkiem prawo, lewo, prawo, lewo, no to jest właśnie to. Te przejścia, to wszystko trzeba opanować tak, żeby to było płynne.
Jaki masz cel, jak przejeżdżasz? Prędkość czy technika?
Nie jest to jazda na czas, po prostu jeździmy sobie tak dla zabawy, po to, żeby się pokazać kibicom. Jest dużo samochodów, w zasadzie każdy z ulicy może przyjść, zagadać do jakiegoś kierowcy, poprosić, żeby go przewiózł. No i tak jeździmy, jeździmy i pokazujemy, że rajdy to jest fajna sprawa, można to robić w sposób bezpieczny i przede wszystkim kontrolowany.